Patrzcie, jak sypie. My kolejną śnieżycę. Poczekajcie. Prawie cały środkowy pas Polski z opadami śniegu intensywnymi. Jak widać. Widzicie cały pas. Mamy powrót zimy. O, tu się wszystko już zaczyna zabielać od nowa. Poczekajcie, ja wyjdę na dwór. Patrzcie, ale mamy fa- ale mamy silne ataki zimy. Normalnie zabiera się wszystko. <clears throat> Na radarach już pokazywałem, że przecież pokazywało, że wi- widzieliście przecież, że jaka zima nam się zrobiła. No patrz, ale sypie. Wszystko się momentalnie zabiela. Tu chodnik. Tu już, bi- już biało. Parapet zabielony. O, tu jaka górka śniegu przez wiatr. O, patrz, tu po, czy latajemy i patrzcie, jak sypie. Naprawdę mamy chyba taki silny atak zimy nad moją miejscowością. No, ogólnie nad całą Polską jest atak zimy. Patrzcie, jak biało. <laughs> Nie no, mamy zimę! Się normalnie... Nie no, normalnie zima. Taka zima. Patrzcie, jak sypie. Mamy bardzo silny i to bardzo silny atak zimy.
W całej Polsce. Patrzcie. Aż nie wiadomo, niedługo się nie będzie się dało otworzyć. Patrzcie, jakie to już się góry porobiły. I ja... <clears throat> Ja ci... Ja cię nie mogę. Patrzcie. Co tu się... Co tu się stało? Normalnie tak syp, nasypie ten śnieg. O. No tak, na razie. No normalnie taka zima. Kto by się spodziewał takiej zimy? To w marcu. Wszystko białe. Poczekajcie, ja wyjdę trochę na ulicę. Bo strasznie sypie. Ale, ale śnieżyca. Czekajcie, o tu już białe. Ja wyjdę trochę na ulicę. Normalnie biało, no biało, drzewa już białe są. Tu już normalnie chyba z centymetr, no może nie centymetr, ale tu jak sypie. Ale zimę mamy. Pokażę wam tu z daleka, jak sypie. Słuchajcie, więc podsumowanie. Bardzo silny atak zimy, intensywne opady śniegu i wiatr.